Witamy na giełdzie Słomczyn. Jest niedziela, szesnastego marca. Piękna pogoda i dzikie tłumy na giełdzie. Piękna pogoda na giełdzie Słomczyn dzisiaj. O, gołąbki mamy.
A tam dalej, żeby coś...
Zobacz, jakie króliki. Po ile króliki?
Zależy, która jaka sztuka, no nie?
No mniej więcej tak.
No mniej więcej sto dwadzieścia, stówkę, stówę to przed chwilą sprzedam samczyka, dwieście pięćdziesiąt, siedemdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt?
Tak, to jest samica.
A srokacz, tak?
Tak.
Nie, nie, pan nie wyciąga, ja tak z ciekawości bardziej.
Orzesz ty w mordę, jaka wielka.
Och, skubana.
A to co to jest?
Salarder. Salarder. Niespotykane, nie?
No właśnie, dziecko, dziecko
No przed chwilą tutaj sprzedałem.
No my mamy też takiego podobnego turyndyjskiego.
szukało białego. My mamy takiego
No.
On jest podobny, turyndyjski.
Jaki?
O właśnie.
samica?
Samiec.
I on też jest mało spotykany.
Samicę potrzebuje.
No powiem pani tak, w gnieździe są z matką dopiero jeszcze.
A my pod... Ale my od pana kupiliśmy w ogóle tego.
No. I jak się chowa? Dobrze się chowa.
No dobrze.
Dobrze się chowa. A będzie pan jeszcze miał sam.
Bo przed chwilą przyszedł. Będę miał, przyszedł do mnie klient, to po prostu powiedział, że ja mu sprzedałem samca bez jaj. No kurna, jak ja każdemu pokazuję normalnie ten.
Panie. To chyba przepióreczki. Kogut gołoszyjek, tak jak nasz.
No nie, nie taki jak nasz.
No nasz ładniejszy, ale
Nasz jest bardziej goły. Zobacz, to to, to, to.
co? Lawendowe.
No.
Na razie patrzymy, co to jest? Karzełki łapciate, lawendowe, tak? A w jakiej cenie ta parka?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Kogut mi się podoba, a nie kura.
No ale to w parkach sprzedają, nie widzisz?
Młode.
O, to są młode. A po ile te młode?
Po osiem dych para, ewentualnie same kurki, albo same koguty mogę sprzedać.
Okej. A one nie będą z jednego gniazda?
Z jednego są.
No właśnie, to para, to dupa nie para.
No tak, no. Dwie dychy.
Co dwie dychy?
Lipki, lipki.
Te?
Tak, no.
Dwie dychy? Śliczne są. No nic, rozejrzymy się, jak nic nie znajdziemy, to może weźmiemy te dwie dyszki.
Za koguta?
No.
A z kim go chcesz sparować?
Liliputek.
A z tą łapciatką, ale to...
Nie.
A trzeba wziąć.
Ha, nie, na razie dziękuję, ale się rozejrzę. Jeszcze.
A gęsie jaja po ile macie?
A ja już sprzedałem, od indyków zostały.
Od indyku?
osiem złotych, tak, od miedzianych.
osiem złotych. A powiedz mi, ile je się inkubuje?
Co?
Ile je się inkubuje?
Miesiąc.
Miesiąc. Ale powiedz mi... Ale króle. W jakiej cenie?
sto pięćdziesiąt, samiczki.
Samiczki, a co to jest, belg?
Baran.
A baran, a baran francuski. Jaki wielki.
Dziewczyny, no.
Żadnych baranów. Absolutnie.
Mamy owce, ale nie takie.
Mam ciebie, tak wiem. No.
No to do pary, no samiczka będzie.
Ja...
Ja nie mogę, bo ja miałam
Piękny do
Jakoś
takiego...
ugłaskania, zaszczepione.
właśnie obaliła pani mój, moją chęć wydania tych pieniędzy. Nie żartuję oczywiście.
Miałam barana pięknego, on spał ze mną w łóżku nawet do tego stopnia.
Już nie...
No one od małego są noszone, no.
Ale chorowity był tak, że...
Zobacz, jaka piękna brachma.
Szczepione wszystko.
Nasz też był, ale ropień mu się zrobił.
Brachmy po ile?
Nie, do, nie dożył do operacji, rozłożyło.
Brahma trzy stówy para.
Tak.
No.
A to para jest?
Tak.
Ale jakaś taka śmieszna.
I żyją. No a mój właśnie ten się tak...
Taki ten kogucik nie do pary trochę do tej kurki, co?
Kurka jest kuropatwiana, a kogut jest... Yy, kogut jest kolumbia.
No właśnie, tak patrzę. A co są przepiórki?
A mnie w piątek żeśmy na operację zapisali.
A co za przepiórki?
Japoński.
A japońskie. W jakiej cenie?
dwadzieścia złotych.
W piątek żeśmy na operację zapisali.
Widziszki. O, tu jaki wariat. Proszę bardzo. Ja się ogląda.
Po, pokaż się. Pokaż się.
Nie, jak oglądam, nie będę kupował.
Nie, nie, ale pokaż się.
A w jakiej cenie ten baranek?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. A co za papugi są?
Aleksandrety od...
O, mam. O, porcelanowe. Są dwie kurki?
Tak.
Klaudia, zobacz.
No pokazywałam ci, tylko mnie nie słuchałeś.
To są kurki, kurki porcelanowe.
No tak.
W jakiej cenie?
sto dwadzieścia.
A, sto dwadzieścia. Widzisz? Do naszego koguta by pasowało, ale kurę mamy, co z nią zrobimy?
No kurde, kupimy tamtego koguta.
To będą dwie kury, jeden kogut, no to będzie miał wesoło, no. Będzie miał co obrabiać, a jak jedną kurę ma, to co, no.
Mówi pan, że za mało jedna.
No pewnie, no.
A to co to jest?
Włoszka.
A Włoszka. No tak, ładny kogucik.
No Włoszka, ale to ładnie. A jaki ładny Włoszka.
Ładny, ładny. Dobra, gołąbki. O kurde. Kaczuchy śliczne. Karolinki, mandarynki, tak? Ha, ha. W jakiej cenie?
I tutaj są takie jeszcze ładne.
Para trzysta pięćdziesiąt. I Karolinek i... A dzień dobry! A nie, przepraszam, nie w tą stronę.
Te są te.
No, jedne Karolinki, drugie mandarynki, ale ja nie do końca odróżniam, które, które. A paw w jakiej cenie? tysiąc pięćset. A, samiec tysiąc, para półtora. A, okej. tysiąc pięćset, a tu tysiąc para. Ładne pawiki.
No to może parkają.
Ale żywotne.
Parkają się i do, do samca.
To para jest?
Nie, samice obydwie.
I one się parkają?
No.
To jak to tak? Trochę nie bardzo. Tak. Ja wiem, że to now...
No trzeba puścić do samca, no po prostu, no.
Ja wiem, że to nowoczesne teraz, ale...
Tu jest, tu jest żółta krótka, ale na jednej nodze.
U ludzi w wariacjach takich słyszałem, ale żeby królica z królicą?
Ale to jedna do drugiej chce i, i dlatego skakają, nie?
Nie, żartuję, żartuję. A w jakiej cenie?
No, po sto złotych.
Stówkę.
A ja kupiłem tu dla kogoś krymkę, zobacz.
To jaja lęgowe?
Tak, to są kasze lęgowe.
A kaczy. A jaka kaczka?
E, te czarno-białe, te, te francuskie.
A, francuskie. W jakiej cenie te jajka?
Po dwa złote sztuka. Co? Mamy dwie, dzień siedzi na jajkach i teraz o dziesięć jajek wiem, nie są się zbiegłe, to zjadzi.
Będę wracał, może się skuszę. Co to jest to perłowe? A myślisz pan, że zalężone, że zalężone będą?
To nie idzie na wodę? Co?
Zalężone będą?
No skąd zalężone, jak to są czyste jajka?
To pytam, czy lęgowe, mówisz pan tak, kacze.
No zalężone będą, bo jest kaczor i dwie kaczki, to muszą być zalężone.
A a Encemani w jakiej cenie ta parka?
trzysta złotych.
Trzy stówki. No indyki. Te perliczki w jakiej cenie?
dwieście za gęsiora? sto osiemdziesiąt za gęsiora, a dwieście za ten.
To kubańskie są te garbonosy.
Nie, no to nie moje.
A. O, jakie śliczne. A co za gołębie są?
Widyny czerwony i czarny.
Widyny. A w jakiej cenie z ciekawości?
Czerwone stówkie, a czarny cztery dyszki.
Z ciekawości pytam, tylko na spokojnie.
Sam.
Czarny cztery dyszki, samiec.
A tu cała para. A bocian to nie wiadomo co, bo to takie późne młode, ani nie, nie grucha, ani się nie parzy, nie.
M- młody. Aha. A to co to jest? Te kurki w jakiej cenie?
czterdzieści, czterdzieści trzy chyba to cenię.
czterdzieści trzy. Ile tygodniowe?
W jakiej cenie te kurki? czterdzieści złotych. Ile to tygodni ma? dwadzieścia jeden. Te kurki młode w jakiej cenie?
czterdzieści dwa złote.
czterdzieści dwa złote. I który to tydzień?
dwudziesty.
dwudziesty. Czyli tam jeszcze ze dwa tygodnie, trzy będą się nie...
Początki to już mają.
Już mają. A to greenshelle są? A te greenshelle też po czterdzieści dwa?
Pan to, y, tak, czterdzieści dwa złote.
Ale jakieś młodsze są, nie? Który to tydzień?
Co, y, osiemnaście.
Ale po ile są? osiemnaście, trzydzieści.
czterdzieści dwa złote.
A w jakiej cenie te kurki?
czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. Mogę sobie nagrać, nie? No. A który to tydzień? No nie, no nie pana. A który to tydzień? dwadzieścia dwa. Czyli zaraz będą się niosły. Leghorny, Sussexy, jakieś pewnie rosy, dominanty. O, greenshelle. Ładne greenshelki. Te koguciska w jakiej cenie? dwadzieścia pięć. To koguciska. Koguty w jakiej cenie? W jakiej cenie tylko pytam? dwadzieścia pięć. Lampę można kupić. Te kurki w jakiej cenie? czterdzieści pięć. A króle?
Samiec. Co pan potrzebuje? Samiczkę? To samiczka jest. To samiczka jest. I to samiczka.
Od pana braliśmy tą Nowozelandzką, tą właśnie naszą nowozelandzką.
Ta dopuszczona jest. Dopuszczona z bratem tej. W domu został samiec. Ponad osiem kilo.
Mam jaja od kaczki francuskiej.
Do inkubacji.
A ty chcesz je dołożyć jeszcze?
Co to za gąski są? A landesy?
Tak.
A w jakiej cenie?
Prawdziwe.
Słucham?
dwieście pięćdziesiąt. A jak pan będziesz kupić, to opuścimy trochę.
Nie, tak pytam. A te białe?
No to to landbordy, czy jakie
Aha.
się nazywają.
Ładno to jajek lęgowych pan nie ma od nich.
A już sprzedałam dzisiaj, dwadzieścia miałam.
Kurde, no, to się spóźniłem.
A to na następną niedzielę mogę panu uzbierać.
To będzie za późno, bo już inkubator mi chodzi. Dzisiaj bym jeszcze dorzucił. A za tydzień to już tak w połowie inkubacji to...
Ale z tygodnia miałam i tak uszanowałam, żeby się nie zaziębić.
No, no.
I facet wziął, bo jak się zaziębi, to nic nie
No ja wiem.
To za dwa tygodnie możemy wziąć, tak akurat
zależy, bo niosą
To może za, za dwa tygodnie będę.
będą.
za dwa tygodnie.
No. To bym wziął wtedy.
No to ja
O, miodek. Co to są cebulki czego? A, czosnek. I tak po prostu się sadzi i rośnie. A w jakiej cenie to? A, kilo. Misiek, zasadzimy ten czosnek? No gdzie? No gdzieś w ogródku, no gdzie? Przecież nie w chałupie. Mogę nagrać? Indyki po ile?
sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt. A to jaja są lęgowe od czego?
Indyki i kacze.
A ten indyk, pan mi powie, do inkubacji jakbym wrzucił. Tylko pytanie mam, z kaczymi nie bardzo chyba, nie? Bo on mniej wilgotności potrzebuje.
Zależy jakie kacze. No to też mniej wilgotności, ale zależy też jaki tydzień kaczek, tak? A jak te francuskie, o tamte, o te, one mają trzydzieści pięć dni, to jest siedem tygodni, a indyk ma dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem tak do trzydziestu dni, nie?
No, no. A, szybciej się lęk inkubuje. Ale pan będzie już teraz chyba cały czas, nie?
No powiedzmy.
Bo za dwa tygodnie miał pusty inkubator, to bym kurde tych indyczych jaj kupił trochę.
Ja mam na razie tylko sześć.
Ale nie, no mówię, ja za dwa tygodnie, bo teraz mam kury nastawione, to jeszcze będzie jedenaście, dwanaście dni do, do kur i gęsi, ale gęsi to jeszcze trzy tygodnie. A po ile te indycze jaja?
cztery złote.
cztery złote. Dobra, to za dwa tygodnie będę pana szukał. A pan mi powie te gęsie. Od pierwszy raz, odkąd przyjeżdżam na giełdę Slomczyn, widzę, że giełda jest do samego końca. Każde ostatnie miejsce zajęte. Co za gołąbki są?
Ja, e, jaśniaczki parka jest koroniatek pięćdziesiąt złotych.
A w jakiej cenie? pięćdziesiąt złotych.
I parka tych składowych jest tak samo pięćdziesiąt.
Też pięćdziesiąt. Dobra, dziękuję.
Pierwsza raz giełda jest do samego końca. Każde ostatnie miejsce zajęte. Chyba wracamy chyba, co?
No chyba. Sam to i tak z piętnaście minut na czekałam.
Chodź, obejrzymy chociaż te króliki na końcu, co są. Państwo na samym końcu stoją, nikt nie podchodzi, to chociaż my podejdziemy. No wiecie, że nieraz jak się tłum robi, to więcej ludzi przychodzi. Po ile te króliki? Z ciekawości pytam, nie chcemy
Młodziutkie.
Te po dziewięćdziesiąt, tamte po siedemdziesiąt.
kupić. Siedem dyszek tamte. Dziecko by się ucieszyło, ale już trzymamy w domu i na razie nie mam czasu na nową klatkę, żeby zrobić. Dobra, dziękuję bardzo.
No mamy tego czarnego i te, tego białego chciałyśmy właśnie.
A, już później nie są takie puszyste.
No, takie o, o, już nie są.
A to są jakieś miniaturki czy zwykłe?
Nie, no to masz zwykły, zwykły.
Nie, to są nowozelandy.
Zobacz tutaj.
Jak, jak?
Zwykłe, takie mięsne.
A, mięsne.
To są takie jak te będą, o, takie.
A, o proszę, jaka ładna królica.
O, dziecko już by kochało takiego z czerwonymi oczami.
No, nasze dziecko bardzo chce, ale nie mam
Te to ładne.
No nie, jakieś one odstraszają się.
czasu klatki zrobić teraz.
Ale zobacz tutaj.
A to matka z młodymi. A co jest za królik w ogóle?
Łódzki.
Łódzki? W jakiej cenie?
Duży?
No, tak z ciekawości pytam.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. A młode? Po trzy dychy.
Cenimy.
No ja wiem, no coś tam jakby wziął wszystkie trzy, to pewnie by potargował. Nie, nie, pytam tylko. Nie mam czasu klatki zrobić nowej.
Nie no, na poród czekamy teraz, to trochę tam się miejsce.
Gołąbki.
A no to słuchaj, na jednym było prawie tysiąc, na drugim.
Kureczki.
No to są właśnie karzełki łapciate. No ale to drogie, tak.
Ale zobacz, jaka ładna jest.
No ładne jest, ładne.
Ta jest, ma takie ładne maciopeczki, nie? A to może, ale nie on.
Te karzełki w jakiej cenie? Kop... A, dwieście dwadzieścia.
Słyszysz?
dwieście dwadzieścia para. Słucham cię, co ma...
One nie mogą iść do tych, do tych małych, nie?
Czemu?
No bo one latają wysoko.
Znaczy chodzi ci o silki?
Nie, o te karzełki.
Co za gołąbki?
Wyszłance.
A wyszwance. W jakiej cenie?
Po dwie dychy.
Dwie dyszki.
Ale nikt nie chce dać.
A nikt nie chce dać. Kurde, no dałbym, żebym miał gdzie trzymać, to bym wziął, ale no niestety. Na razie tylko oglądam. A to co, ten taki duży, to co jest king? Czy...
To, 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 to jest ryś.
A ryś! W jakiej cenie taki ryś?
Kupiłem, dałem cztery dychy.
A, pan go kupił. Cztery dyszki.
A tam ma samicę jeszcze od niego.
Ja z ciekawości pytam, ale dziękuję. O kurde! To pana ten gigant?
W jakiej cenie ten gigant? A ile on waży? Z ciekawości pytam, naprawdę nie chcę. Ale olbrzymi jest. No tak, belk olbrzymi pewnie, nie? Dobra, to już mniejsza o to. Dziękuję. Ale kupę gołębi.
Ale no ma plamkę, no to co?
Wiem, wiem.
Plamkę ma, no co mu zrobię, nie?
A co za gołąbki?
Staropolskie.
Staropolskie. W jakiej cenie?
Stówka.
Stówkę. Z ciekawości tylko pytam, żeby nie było.
Nie para, no ja sobie.
Dziękuję. Mogę sobie nagrać? A w jakiej cenie takie ładne gołąbki?
Po dychu.
Po dychu. A co są za gołębie w ogóle?
Budapeszty.
A Budapeszt. Nie znam się, tak z ciekawości pytam. Dziękuję.
Nie filmuj, kurczę nas.
Nie, panów nie, tylko gołębie. Nie, panowie mnie nie interesują, gołębie tylko. A w jakiej cenie?
Ale co?
No nie wiem, ja się nie znam na gołębiach, więc tylko z ciekawości pytam.
No tak, w granicach pięćdziesięciu złotych.
Koło pięćdziesięciu złotych. A co są za gołębie w ogóle? Te czy te?
Jasne, perłowe, siwe tam.
Jasne, perłowe, siwe. O, te są ładne. Koło pięciu dyszek. No nic, dziękuję bardzo. Za parkę sto osiemdziesiąt, to co karzeł łapciata, jaka to jest ubarwienie?
Tak.
Ładne.
Ładne.
Ładne są ładne.
Takiej nie mamy.
Samej kurki nie chcesz pan sprzedać?
Nie, nie.
Tylko w, tylko w komplecie.
W komplecie.
Ładne są. O, tutaj porcelanowa.
No, albo te, albo te są brać, kurwa.
Te w jakiej cenie?
Tak samo sobie.
Też sto osiemdziesiąt.
Jedna cena jest, kurwa.
A co to za gołąb jest ten taki z dziwnym dziobem?
Orzeł.
To są orły, cała biała para jest, kurwa.
A co to jest? Orły?
Tak.
O, proszę, a jaka cena takiej parki?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
No widzisz, pan tyle co kury.
No właśnie. A z kury to chociaż jajka by były, nie?
Są drogie, kurwa.
Nie, ładne, ładne.
To jest piękna parka.
No ładna jest, no. Ale ja samej kurki potrzebuję, bo mam już parkę.
To jest, to są kurki, które przyjechały z Czech do Polski, nie?
Słucham?
Są kurki na obrączkach czeskich i przyjechały z Czech.
A, z Czech.
nie? Po tej parze jest ta kurka, nie?
A, wymieszała się trochę. Bardziej w niego jest niż w nią, nie?
Tak, tak, tak.
Ale ładne są. No nic, na razie dziękuję.
pięćset dziesięć, osiemset siedem, sto trzydzieści pięć.
To moja kobieta jest.
O, tu jest pewność, że nie ucieknie. Ile taki wypchany?
sto złotych ten kurek.
sto złotych. To jest Pawłowskiego chyba kura, nie?
Słucham?
Pawłowskiego chyba, nie? Jak to się nazywa?
Nie, to jest wielbłądzi.
A. Czubatka pewnie jakaś wielka. A, Padewski, no. Żonie się strasznie podoba, ja bym taką kupił, miałaby z głowy, nie uciekłaby.
Puściłem do tego, a to pierdolone tak samo idzie.
Ale śmieszne.
Jak możesz pan tego, to weź mu tego widyma jeszcze.
Nie, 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 nie chcę, nie, nie, nie chcę, bo ja nie chcę darmowych gołębi, bo to nie mnie.
Za darmo, czemu? No ale to też dość temu człowiekowi, jak lubi, to czym, nie?
Nie chcę, nie chcę, panie, nie, nie.
Za darmo i wszystko.
Co to są za gołębie?
Szpaki, proszę pana.
Szpaki?
Tak.
Ile taka parka?
dwieście złotych.
dwieście złotych. O kurde, śliczne są.
Słucham?
Śliczne są.
Dwójkę sprzedałem. Dwie samice były.
Te gołąbki.
To są te, to śląskie są.
Śląskie?
Tak.
A w jakiej cenie?
To, to jest samiczka sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych. A ten?
To, to jest kupiony samiec.
A, kupiony. Dla siebie. A te kaczuchy w jakiej cenie? A to kaczory są.
Nie, kaczki są.
Kaczki są te ciemne, nie?
Kaczki, kaczory są razem.
Panie, panie, wiesz pan, jak to z ludźmi jest? Teraz to homo wszystko, kurwa.
Nie, nie, nie.
Kaczka udaje kaczora, a kaczor kaczkę.
Oj, pan gadasz.
Pan się pyta, jakby pan nie wiedział.
W jakiej cenie?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt. Za sztukę czy za parę?
Za sztukę, panie, za parę, tak.
Za sztukę. To pytam tylko.
Gołąb, gołąb stówę, a kaczka osiemdziesiąt każdego.
Ale panie, gołąb to na dachu usiądzie, a kaczka jak usiądzie na dachu?
A ja, ale tu pan za, zabije, pan coś zje, rosołu, pieczeni, a tam, no, no chyba, no, nie, nie chyba, no tak.
No niby tak. Kurki w jakiej cenie?
czterdzieści.
czterdzieści. Mogę sobie nagrać? Dziękuję. A to są green shelle? Nie, to jedna jakby.
To są z tymi czubeczkami, normalne.
A jajka jakie noszą?
Kogut nie niesie jajek.
A, to koguty są, no tak.
To są koguty. Tu jest zwykły, normalny.
No widzę, widzę.
Tylko że podwórkowy, tak? On z podwórka.
No wiem, wiem, wiem. Kaczuchy w jakiej cenie?
siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt.
A to, to ja wiem, że, że on tak, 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 tak się drze tego, nie?
To za kaczuszki są?
Cyraneczka czerwonoramienna.
Jeszcze raz pan powtórzy?
Cyraneczka czerwonoramienna.
A, cyraneczka. W jakiej cenie taka parka?
trzysta złotych.
Trzy stówki. Fajne są. Koguciki w jakiej cenie?
osiemdziesiąt siedemdziesiąt.
osiemdziesiąt, siedemdziesiąt. Dziękuję.
Tam znalazłam.
O, kochinki. Kochinki miniaturowe. W jakiej cenie?
To trzydzieści pięć złotych.
Trzy pół dyszki. Koguciki same.
Same koguciki.
No takiej kurki to jeszcze kogucika nie widziałem. Czyje to cudo? Gdzieś po las. Skubane. Bo nie wiesz pan, co to są za kurki. Taki sam kogucik.
Ty, ale jakie one są...
Jak gołębie wygląda w ogóle. Się chcę przejść. Tu gołębie. Tu jakieś karzełki. Tu karzełki. O, tu jest... Jakie długie nogi ma.
No właśnie, dlatego nie wiem co to.
Jakie długie nogi. I to chłop ma długie nogi, a nie baba.
No ale młode koguty zawsze mają.
Ko- kobieta ma krótsze nogi.
Młode koguty zawsze mają takie długie nogi.
No nie wiemy, co to są.
To mi się podoba.
Mi się to nie podoba, ale śmieszne.
Tak się to... Śliczne to jest.
Nie takie nienaturalne. Kogucik.
Tamtych dwóch gości.
Kochinki chyba.
Będzie fru.
Krzykacz. Taki ładny kogucik. Się relaksuje.
Takie włoski.
No. Ładne włoski. I to jest salander.
Tak.
Salander. Jaka cenka?
Stówkę za nią.
Stówkę za nią.
Bo on powinien być trochę jeszcze ciemniejszy, no nie? Jakby był ciemniejszy, to już inna cena przychodzi.
No, no. To też są te salandery.
Też.
No właśnie to jest.
No.
To są sam, samce.
Sam.